Cześć, z tej strony sirek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku yy, wyczekiwany Q and A na sto sześćdziesiąt subskrypcji. Na wstępie chciałbym, żebyś zostawił łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, bo lecimy tym razem po sto siedemdziesiąt pięć subskrypcji. Yy, I pytania były od was pod filmem zapowiedź Q and A na sto sześćdziesiąt subskrypcji, więc lecimy. Yy, no, zapraszam, dłużej się dowiecie. Dobra, pierwsze pytanie jest od użytkownika ja. Pytanie, ile mam lat? Mam powyżej ośmiu, poniżej trzynastu. Jaki jest twój ulubiony ninja? Mój ulubiony ninja to jest zdecydowanie Lloyd, yy, bo mam nawet na awatarze, ale takim, takim, no, z tych mniej głównych, w sensie, no, z tych takich, no, zwykłych ninja, z tych, co byli od początku, no to chyba Jay. Drugie pytanie, tym razem od komiksowego Admirała. Jakiego kanału na ty nie lubisz? Na ogólnym LegoTube, znaczy na y, zwykłym YouTubie, no to... Mm, ciężko to powiedzieć. Nie lubię takiego pana, co ukrywa się w worku. Chyba każdy wie, o kogo chodzi. Ale nie będę się tutaj zagłębiał, bo wiadomo, zaraz mnie zwyzywacie. Dobra, ulubiony zestaw Lego. Mm. Wait. Albo y, Klasztor Spinjitzu. Albo Perła Przeznaczenia. Oczywiście, no ta Legacy. Ale no jeden z takich większych, bo te inne nie są też niczego sobie, ale ten, który mam, to osobiście jak na razie Klasztor Spinjitzu. Ulubiona postać ze Star Wars. Nie oglądam Star Warsów, nie, nie bijcie mnie, ale no kiedyś był Mistrz Jedi, ten miał taki założyciel ekipy M C W, no to Mistrz Jedi, nie? Marvel czy D C? No Marvel, no bo przynajmniej chociaż z Marvela coś oglądałem, podkreślam coś. Pytanie od Króla Tyrana. Czy lubisz Lego Jurassic World? Nie oglądałem Lego Jurassic World, ale oglądałem samo Jurassic World i to kilka razy. I ja mam grę jakby Lego Jurassic World, ale no, o samym Lego Jurassic World nie mogę się wypowiedzieć, o filmie jest bardzo spoko i o grze tak samo. Drugie pytanie od Tyrana. Czy masz zwierzę? Ta, mam, pokażę wam. Popatrzcie, nowe zwierzę Gafiego. Zobaczcie, znaczy to jest nowe zdjęcie Gafiego. Ale kozak totalny, nie? Ale tutaj możecie go bardziej zobaczyć. Gafola naszego, Gafol. Pytanie od Lloyda Daretowskiego. Wolisz parówki czy kiełbasę? No chyba kieł... znaczy, co ja gadam? Chyba parówki. Kiełbasa, no nie, tak średnio. Jaki jest twój ulubiony sezon Lego Ninjago? O, trzeci. Yy, od skali jeden do dziesięciu, jak bardzo lubisz Nexo Knights? siedem. Jaki jest twój największy zestaw Lego? To jest per, to perła przeznaczenia, tak. Yy, może kiedyś. Yy, na razie mam yy, największy zestaw, to jest Klasztor Spinjitzu. Robiłem o nim kiedyś recenzję. Jaki jest twój największy zestaw Lego? No, a, czytam. Ja jestem po prostu mądrym człowiekiem. Czytam to samo pytanie drugi raz. Yy, pytanie od Lego Presti. Jak masz na imię? Moja pierwsza litera w imieniu to jest Sy. Macie kilka imion. Akurat imiona na Sy są dość rzadkie, w sensie no mało jest takich imion. I to chłop, chłopięcych, no to tak trochę, tak trochę mi mało jest. Kiedy się urodziłeś? Urodziłem się dokładnie dwudziestego dziewiątego lipca.
Yy, więc yy, wyczekujcie, bo na pewno będzie special. Special, special. Dlaczego ja powiedziałem special zamiast special? Nieważne. Yy, ulubiony film, serial, serial Lego. Yy, moja ulubiona seria Lego to jest Lego Ninjago, ale poza tym to Lego Nexo Knights, bo to jest seria, którą oglądałem praktycznie wszystkie odcinki. Ulubione top pięć kanałów na polskim LegoTube. Na takim mniejszym to na pewno ty, yy, Bobe, Bobek Studio, też fajny, bo robi animacje, Kod Dawid Lego, tacy poniżej tysiąca subów. Yy, no i tak szczerze to nie mogę dać więcej w sumie, bo nie oglądam zbytnio takich mniejszych kanałów Lego Tube'a, chociaż też Quartzy i Lloyd Dartowski, a tak. Yy, a takich większych no to Lloyd Malina, yy, Pudi Ninja, takich większych oczywiście. Yy, no i Goldie, no też lubię tych Maciek i Klocki, yy, no to też Brodaty Geek, tak, no spoko, a taki mniejszy, no to też w sumie spoko jest Mondbik. Czy mam rodzeństwo? Tak, mam młodszego brata. Yy, kim chcesz być w przyszłości? Yy, w przyszłości chcesz, chcę być yy, albo pisarzem, nauczycielem, kucharzem, albo legotuberem. Dużo jest tego, prawda? Skąd nazwa Sirek? A, to ciekawe. Około dwadzieścia lat temu mój tata stworzył sobie nick w grze Sir Matador. Sir to było chyba jakiś waleczny, szlachetny, nieważne, a Matador to było jakieś odważny. Połączył te dwa słowa i wyszło Sir Matador. Gdy kupiliśmy P S cztery, mój tata dał nick Sir Matador, jakby no, założył konto, to dał nick Sir Matador. No i yy, jak grałem sobie w Fortnite'a, to moi koledzy zaczęli do mnie mówić yy, najpierw Sir Matador, yy, no i później zaczął się robić Sirek, taka zdrobnienie, no i tak to już zostało. Osoba, której nie lubisz na LegoTube. W sumie nie ma takiej osoby zbytnio, nie ma takiej osoby, jeszcze nie miałem z nikim dramy, więc no nikogo nie ma. Następne pytanie. Następne pytanie są od Bobek Studio. Lubisz placki? Oczywiście. Wymień pięć twoich ulubionych serii Lego. Um, serii Lego? <laughs> To ja oglądałem dwie, ja nie mogę. Lego Nexo Knights i Lego Ninjago to są serie, które najwięcej oglądałem. Wiem, że Shimi nie oglądałem, to jest A, ale hmm, czy można zaliczyć serię Lego jako takie hmm, mniejsze produkcje, na przykład Marvel, Lego Marvel w sumie też takie pojedyncze odcinki w sumie też można zaliczyć, więc zaliczamy to. Więc na pewno Lego Marvel, ale filmów tutaj nie było powiedziane, więc yy, nie. Yy, jeszcze Lego D C oglądałem. Jakiś tam, no tam taki pojedynczy odcinek na Netflixie. Jak masz na imię, jak masz jakiegoś zwierzaka, to tak to jakiego? Pokazywałem, nazywa się Gaffy, Gafol, Garfield, Gafcio, Gafol, Srafcio, Pawcio, Dawcio. Dobra. Ko, ko... Wróciłem, bo aż normalnie cringe'ometr wy-, wywalił poza skalę. Powiem to jeszcze raz. Nie znamy się.
Nigdy jej nie widziałem. To są... To, znaczy, no nigdy jej nie widziałem tak na żywo. Po pierwsze, znamy się od kilku miesięcy. Kiedyś do niej, kiedyś oglądałem jej filmy przed tym założeniem ekipy M C W, ale to, to jest coś innego. I po trzecie, się nie znamy. Czyli po pierwsze. Ym, pytanie od pana komiksa. Jak masz na imię? Mówię, pierwsza litera to jest S. Ulubiony film Lego to na pewno, na pewno nie Lego Ninjago mówi, nie? Na pewno, na pewno nie. E, chyba Lego Przygoda albo jeden, albo dwa. Stalker. Ile... A, to... O Jezus, no nie. O, dobra, jeszcze kolejne pytanie od pana komiksa. Czy lubisz kozy z nosa? Nie. Ulubiony przedmiot ze szkoły. Matemat, żartowałem. Albo polski, albo angielski, bo są łatwe, bo łatwo się uczę tego, w sensie... No, umiem to. Najlepsza Lego tuberka z... Jeszcze ta minka, nie? Hmm. Jak, jak większa, to w sumie nie ma takich. A jak mniejsza, no to Lego Presti, bo to jest jedna youtuberka, z którą mam taki większy kontakt, w sensie piszemy na Discordzie, a taka większa to mało jest youtuberek, mało jest Lego youtuberek, więc chyba może być Lego Fanka też spoko. Dobra, pytanie od Stalkera. Ile zarabiam? To jest taka, taka śmieszna liczba, bo to jest taka liczba o nazwie zero. Bardzo, bardzo fajna, prawda? I kiedy będziesz bogaty? Mm, w przyszłości. Albo nigdy. Jaki masz telefon? Mm, e, e, znajdę. Dobra, telefon mam Redmi Note osiem Pro. To jest mój telefon. Proszę bardzo, tutaj. Ojejciu. Discord czy Messenger? Zdecydowanie Discord. Kiedy pozew dla Julii Kos-, To dla mnie pytanie? Czy dla Kacpra Błońskiego, bo ja już nie wiem. Czy dla kogoś innego. Czy umiesz montować? Yy, no minimalnie, bo coś tam montuję, ale minimalnie. Czy jesteś snacksem? Nie jestem snacksem, nie jestem sirkiem, jestem... Mm, Keris. No i tak. No i co? No to by były chyba wszystkie pytania, nie? No, no tyle, nie? No, dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Dobra, dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, bo lecimy po sto siedemdziesiąt pięć subskrypcji. Yy, w ogóle kiedyś robiłem specjale co dziesięć subów, to trochę dziwne. Ale teraz robię trochę rzadziej specjale. W każdym bądź razie dziękuję za oglądanie. Następny special będzie, specjal, special będzie na sto siedemdziesiąt pięć subskrypcji, więc wyczekujcie, subskrybujcie. A już dziękuję, trzymajcie, cześć. Dobra.